Gościem Radia Park jest Andrzej Kopeć. W poniedziałek jeszcze przewodniczący Rady Miasta Kędzierzyna-Koźla, dziś szeregowy rajca. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Panią.
Pan wiedział, że padnie wniosek na poniedziałkowej sesji o pana odwołanie, ale i tak degradacja chyba z najważniejszej funkcji w Radzie do miana szeregowego radnego musi być dotkliwa. Pan przygotowywał się na to odwołanie, bo w pierwszych rozmowach koalicyjnych była mowa o tym, że jeżeli Platforma dostanie wiceprezydenta, wtedy jakby no już nie bardzo może walczyć o przewodniczącego Rady.
No tak, no kilka pytań od razu Pani zadała w jednym pytaniu. Sytuacja wyglądała tak, że zarówno Platforma Obywatelska, jak i Komitet Wyborczy Wyborców Tomasza Wantuły toczyły od jakiegoś czasu pewną grę o dosyć prestiżową funkcję, jaką jest funkcja przewodniczącego Rady Miasta. Nie udało nam się do końca zakończenia wyborów samorządowych wypracować jakby wspólnego stanowiska co do tego, kto powinien objąć tą funkcję. W związku z czym później rozpoczęła się taka, ja bym to nazwał, partia szachów, no, w której Platforma z racji tego, że ma mniejszą ilość radnych w Radzie Miasta, stała od początku w gorszej sytuacji, w gorszej pozycji. Udało nam się raz powiedzieć szach i to było w grudniu, kiedy odwołaliśmy przewodniczącego pana Rafała Olejnika. No, było to takie troszkę zagranie wa-bank, które miało nas postawić troszeczkę w lepszej sytuacji w tej partii. No ale ostatecznie cała ta rozgrywka zakończyła się tym, że to Tomaszowi Wantule, jego komitetowi udało się przejąć inicjatywę ostatecznie. I w poniedziałek widzieliśmy właśnie rezultat tego. Czy to jest bolesne zostać zdegradowanym do funkcji szeregowego radnego? Ja jakby podejmując tą rozgrywkę w grudniu, od początku sobie zdawałem z tego, jak to się może skończyć i zdawałem sobie sprawę z tego, że jest to najbardziej prawdopodobny scenariusz. Dlatego no, byłem na to przygotowany i to, co się stało, nie jest bolesne.
Platforma oddała stanowisko przewodniczącego bez walki.
No nie, no walka się odbyła na ostatniej sesji. Tak jak powiedziałem, bardziej to przypominało taką partię szachów pomiędzy kolegami niż jakąś taką zażartą walkę. Odbyło się głosowanie nad moim odwołaniem, także walka była.
To głosowanie przegrałem i wybraliśmy nową przewodniczącą Rady Miasta.
Efektem jest porozumienie, szerokie, jak to nazywa Komitet Wantuły, szerokie porozumienie pomiędzy Platformą, Komitetem Wantuły i PiS-em. Po zawiązaniu tak jakby koalicji PO straciła przewodniczącego, zyskała wiceszefa Rady, kilku szefów komisji, ale panu nie przypadła żadna funkcja. Traktuje to pan jak odwet, zemstę za ten grudniowy przewrót?
Znaczy, wie pani, cały podział, nowy podział przewodniczących komisji i funkcji w Radzie odbywał się już podczas mojej nieobecności na sesji Rady Miasta. Ja, zdając sobie sprawę z tego, że mogę być postawiony w dosyć niekomfortowej sytuacji, w której będę musiał głosować za odwołaniem z komisji, z funkcji przewodniczących komisji osób, co do których miałem przekonanie, że głosowali przeciwko mojemu odwołaniu z funkcji przewodniczącego Rady Miasta, no, nie chciałem. Była to dla mnie po prostu sytuacja niekomfortowa. Wolałem opuścić sesję Rady Miasta. A w związku z tym, kiedy później już po odwołaniu tych osób następował nowy podział funkcji w Radzie Miasta, mnie już w obradach nie było, w związku z czym ja nie mogłem zostać przegłosowany na żadną funkcję. Zresztą powiem szczerze, na dzień dzisiejszy nie jestem zainteresowany żadną funkcją w Radzie.
Jak w takim razie będzie wyglądała pana praca w Radzie w najbliższych miesiącach do końca kadencji?
No wie pani co, ja powiem szczerze, najpierw będę musiał odpowiedzieć sobie na pytanie, jakie jest moje miejsce w Platformie Obywatelskiej, a dopiero później będę zastanawiał się, jak w związku z tym, kiedy już na to pierwsze pytanie znajdę odpowiedź, jak w związku z tym znaleźć się w Radzie i w sytuacji koalicji, która powstała. No my w Platformie mamy troszeczkę naszych wewnętrznych problemów. Nie zostało dokonane podsumowanie po wyborach samorządowych, które wydaje mi się, że powinno zostać dokonane, ponieważ no jakby nie było, Platforma wypadła w tych wyborach poniżej oczekiwań i to znacznie w mieście. Przegraliśmy nawet z SLD. Zestawienie chociażby takich dwóch liczb, kiedy w 2006 mamy chyba 22% poparcia w mieście, w roku 2010 mamy 19% poparcia w mieście. Przy ogromnej różnicy w poparciu dla Platformy Obywatelskiej w roku 2006-2010 w kraju. Wtedy to było 20 kilka procent, w 2010 to było 40 kilka procent. Platforma w kraju robi ogromny, ogromny krok do przodu, my w Kędzierzynie robimy krok do tyłu.
Ja poprosiłem zarząd o zwołanie zjazdu w trybie statutowym, żeby to wszystko przedyskutować. No niestety spotkało się to z dużą kontrą. No i rozpoczęły się takie troszeczkę nasze wewnętrzne problemy w Platformie. Powiem szczerze, na dzień dzisiejszy wygląda to tak, że ja odczuwam, że moje drogi i drogi Platformy Obywatelskiej troszeczkę zaczynają się rozchodzić. Nie wiem, jak to wpłynie na moją pracę w Radzie, ale pewnie jakiś wpływ będzie miał.
Zastanawia się pan nad tym, by zostać radnym niezależnym?
To jest jedna z opcji. Myślę, że dosyć prawdopodobna, aczkolwiek nie chciałbym teraz niczego przesądzać.
Przejdźmy więc do innego punktu, który też był podejmowany na sesji, już nie kwestia odwołania przewodniczącego Rady czy przewodniczących komisji. Uchwała o podwyżce prezydenta pana autorstwa. Zdaje pan sobie sprawę, co pan zrobił tym wnioskiem, bo mieszkańcy dość nieprzychylnie wypowiadają się na temat podwyżki dla prezydenta na samym początku jego pracy. Jakie motywy miał pan, pisząc ten wniosek, wnioskując o podwyżkę dla prezydenta Kędzierzyna-Koźla?
Tak, ja uzasadniałem ten wniosek. Wniosek projekt uchwały wraz z uzasadnieniem trafił pod obrady Rady. No, w uzasadnieniu podnosiłem kwestię tego, skąd wzięło się tak naprawdę dotychczasowe uposażenie prezydenta, z jakim uposażeniem pan prezydent Wantuła startował w tej kadencji. I trzeba przypomnieć wydarzenia z poprzedniej kadencji, kiedy obniżaliśmy pensję ówczesnemu prezydentowi. Odbywało się to wszystko pod koniec 2009 roku, kiedy ówczesny prezydent zaproponował sobie podwyżkę uposażenia. Ówcześni radni, grupa radnych, która była niezadowolona jakby z dotychczasowej pracy prezydenta, postanowiła zamiast podwyżki obniżyć uposażenie prezydenta. I to odbyło się wtedy wówczas również na mój wniosek, czyli no, prezydentowi miasta, panu Wiesławowi Fonfarze, obniżono wtedy pensję. I jakby zgłaszając podwyżkę pensji panu prezydentowi Tomaszowi Wantule, chodziło mi o to, aby nowy prezydent nie ponosił konsekwencji oceny pracy swojego poprzednika.
Chciał pan się zrehabilitować, a oddźwięk jest troszeczkę inny.
Znaczy, wydawało mi się to niezasadne, aby prezydent Wantuła ponosił konsekwencje jakby złej oceny pracy swojego poprzednika. Oprócz tego, no, proszę pamiętać, że prezydent zarządza, tak nazwijmy to, firmą kilkusetosobową. To jest naprawdę bardzo duża odpowiedzialność. Oprócz tego Jest bardzo wiele spraw do załatwienia, do zrobienia w mieście. Stoją ogromne wyzwania przed nowym prezydentem, a każda płaca ma taki wewnątrz sobie zawarty czynnik motywujący. Więc myślę, że nawet ustawiając wynagrodzenie maksymalnie, jak to jest możliwe ustawowo, ono jest nieporównywalne do wynagrodzeń przedsiębiorców w firmach, którzy kierują firmami o podobnej wielkości. No jest mimo wszystko dużo niższe.
Zawsze gdyby rodziły się wątpliwości o pracę pana prezydenta, można mu pensję przecież obniżyć i to jest w gestii radnych.
Dokładnie tak, jak zrobiliśmy to w ubiegłej kadencji.
Na koniec proszę wyrazić swoją opinię, proszę o komentarz pana zdaniem Artur Widłak, jakim będzie wiceprezydentem? Jako kolega z Platformy.
Jako kolega z Platformy <clears throat> powiem tak, Artur Widłak ma pewne doświadczenie samorządowe. No, to doświadczenie w jakiś sposób powinno zaprocentować. Pan Artur Widłak ma również doświadczenie w biznesie, bo jest przecież biznesmenem. I to również powinno przy pełnieniu tej funkcji jakoś zaprocentować. Jakim będzie prezydentem? Tak naprawdę mimo wszystko jest mi dzisiaj trudno powiedzieć. No zobaczymy po 4 latach.
Dziękujemy za rozmowę. Naszym gościem był Andrzej Kopeć, były już przewodniczący Rady Miasta Kędzierzyna-Koźla. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.